VEVor. Okej jest, kurde. Oryginalny Nike. No podoba mi się to, podoba. Odpali to na takim prostowniku. Dedra. Spakować sobie do Hondy zamiast, kurde, tego zbiorniczka, tego, tego. Cześć, siemanko. Może niektórzy widzieli mój poprzedni film. Nie mogłem wytrzymać, już musiałem rozpakować to webasto. A dla tych, co nie widzieli, no to tutaj jest instrukcja, tutaj są takie końcóweczki do wylotu powietrza. I tutaj jest oto piękne webasto Diesel Heater marki VEVor. <laughs> VEVor. Otwieramy to pudełeczko. Ładnie zapakowane. Prosto z Czech przyjechało. Ładnie zabezpieczone. O, tak się prezentuje chińskie webasto. Nie ma tego gościa, co u mnie w Galaxy. Na szczęście. No i są akcesoria. Tłumiczek, paski, filtr powietrza, rura wydechowa i do filtra powietrza rurka. Tamten tłumik fajny, a może bym taki zamontował. Na pierwszy rzut oka wykonanie mi się wydaje, że jest eleganckie, kurde, takie, tutaj jest takie ładne wyprowadzenie. Przewody tak wyglądają normalnie, solidnie, nie są przesadnie cienkie. Bezpiecznik. Co tu więcej gadać? Trzeba jechać zatankować diesela. Diesla trzeba zatankować, no bo nie mam. Chyba że z Hondy spuszczę. Wyciągnąć akumulator z Galaxy, podłączyć i próbę robić. A później ogarnę sobie jakieś zasilanie albo jakiś akumulatorek. Na ten moment chcę po prostu sprawdzić, czy to działa. I w sumie to jest najważniejsze. Tam oglądałem filmiki, to pisali, żeby sprawdzić, czy tam wszystko jest ok dokręcone, żeby tego. To zdejmę sobie tą obudowę i zobaczę, czy tam są te przewody, te opaski pozakładane i czy tam nic nie jest luźne może. Tak mówią niektórzy, że to jest takie delikatne, ta blacha. Czy ja wiem? Nie jest taka delikatna, no. Fakt faktem. Buja się, ale każda będzie się bujać. Ale tutaj, gdzie ma być mocna, to jest mocna. Czyż też, kurde, nie wiadomo, nie zrobię jakiejś grubej, bo ile to by wtedy ważyło. Moim zdaniem jest ok ta blacha. Co my tu mamy? Zbiornik paliwa. Ok jest, kurde. Oryginalny Nike. To jest przewód od pompki. No to trzeba sprawdzić. Ja posprawdzam sobie to. Jeżeli coś będzie nie tak, to wrócę z informacją i widzimy się za chwilę. Na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się być dokręcone.
Tutaj te opaski są dociśnięte. Tak samo tutaj. Pod spodem tak samo. Nie będę, kurde, tego rozbierał, żeby to sprawdzić, czy tam jest na pewno świeca żarowa dokręcona albo coś innego. Po prostu zaufam, odpalę. No i jeżeli będzie coś nie tak, no to wtedy będę szukał. A, trzeba trochę zaufać. Jak kupuję każdy inny sprzęt, to też na początku nie sprawdzam, czy tam wszystko na pewno dokręcone. Ja wiem, że to chińskie, ale teraz wszystko jest chińskie. Nie ma się co oszukiwać. A to widzę, że naprawdę jest bardzo fajnie wykonane, bo tak kurde... No podoba mi się to, podoba. Dlaczego wybrałem webasto? Takie akurat jest bardzo wąskie. Mogę je sobie zamontować na ścianie, puścić sobie rurkę w dół i tam przy bramie garażowej mam takie twory zrobione na wylot. To tamtędy mogą sobie spaliny wychodzić. Nie zajmie to dużo miejsca. Mogę to sobie zrobić jakąś półeczkę, zakładać sobie to na półeczkę i sobie może grzać. Może zostać na stałe. Mogę też to przewieźć. Mogę sobie to zabrać, kurde, na wycieczkę. Spakować sobie do Hondy zamiast, kurde, tego zbiorniczka, tego, tego, narzędziówki, kurwa, zamiast kuferka i będę sobie zapierdalał z webasto. I będzie mi, kurwa, cieplutko w jajka i w dupę. No ale tak już na poważnie to mogę to sobie zabrać, mogę to sobie w samochodzie odpalić, mogę to sobie wszędzie w zasadzie odpalić. No, będę potrzebował gdzieś jechać, będzie potrzeba mi ciepła, to sobie to wezmę i nie ma z tym problemu. Nie wiem, tak patrząc po tych obrazkach, no na przykład tutaj rura wydechowa jest tak jakby za ścianę, a ta ssąca powietrze jest normalnie. Tak samo tutaj. Tutaj też jest taki przykład. Tutaj rura wydechowa wychodzi za ścianę, a ssąca jest normalnie w pomieszczeniu. Tutaj jest też tak samo. Rura wydechowa wychodzi za ścianę, a ta jest tutaj ssąca w pomieszczeniu. Niektórzy mówią, że wlot powietrza powinien być na dworze, żeby nie zabierało powietrza z tego miejsca. No, na przykład w samochodzie, no to miałoby to sens, no bo to może być trochę szczelniej. Ale tutaj w garażu, czy ja wiem, pod bramą mam duży prześwit. Mam cztery takie duże otwory na wentylację. Tam u góry z drugiej strony mam kratkę, znaczy otwór wentylacyjny, kominek taki. No przeciąg tutaj jest, bo po prostu jak tutaj jestem, to czuję czasami jak tak, no jak leci to powietrze jednak. Ono tutaj nie stoi, ono cały czas przechodzi. Także czy jest sens targać tą rurę na zewnątrz? No nie wiem, co o tym myślicie. Tutaj jest instrukcja, można sobie zeskanować Q R code i zobaczyć sobie instrukcję. Ja tam sobie zeskanowałem z ciekawości. To jest tam kilka filmików na temat składania, montażu, tam łączenie z Bluetooth i w ogóle. Mamy rureczkę, zakładamy opaskę tutaj, rureczkę. Tutaj, gdzie wylot powietrza, to przychodzi tłumik, a tutaj, gdzie ten przewód od paliwa, to przychodzi powietrze. Jak to sprytnie wymyślili. Hehe, kurde.
Mają łeb jednak. Tutaj zasys powietrza to można sobie wypuścić tutaj. To jest takie fajne miejsce. <laughs> Szkoda, że na układ wydechowy nie ma takiego <laughs> miejsca tutaj. Dlatego mnie to trochę na początku zmyliło, że myślałem, że tutaj jest wydech, bo taka dziura, mówię, kurde, fajnie wy, wy tego. No ale... Ale kurde nie. Ole, ciężko tą rurę rozgiąć. O, elegancko najdzie tutaj, kurde. Bierzemy opaskę, zakładamy rurę tak daleko, aż wejdzie. O, dalej już nie idzie. To jak nie idzie, to wkładamy sobie śrubokręcika i skręcamy sobie tą zacną opaskę. Tutaj jeszcze filterek, to od razu założymy. Teraz trzeba to jakoś postawić. Ale kurde, no jak to postawić, jak tutaj jest ta rura? To ta rura będzie mi przeszkadzać teraz. Hmm. Musi się stać jednak wyżej na czymś. Dobra, zaraz znajdziemy jakieś podwyższenie. Jest taka rura czarna. Czarna. Jak diabeł. To też ją przykręcimy tutaj sobie. To jest rura od powietrza. Od ciepłego powietrza. Kurka, rurka, kurwa, spada wszystko mi tutaj. Dobra, przykręcamy to. Nie za mocno. Ale śrubokręt to jest jakiś wyrobiony. Dobra. Tak, żeby po prostu to nie wypadło. Ale ma, kurde. No i to webasto musi stać tak na podwyższeniu, dla-, dlatego ja to przy, przy, przykręcę na ścianie. Tymczasowo zrobię może jakieś podwyższenie, no nie z tego, z czegoś innego. No ale coś się pomyśli. Na razie to postawiłem na skrzyneczce. Strasznie sztywny ten tłumik, kurde, ta rura. Ciężko się to wygina, może przez to, że tu zimno jest. Ale dobra. Trochę lipa, że ten tłumik jest tutaj z przodu, a nie tam z tyłu, tak jak to. Bo by to sobie wtedy tak idealnie poszło tam na prost w otwór, a tak muszę to jeszcze wyżej zamontować i puścić z takim spadkiem, ale to i tak docelowo ma być wyżej, bo na dole to będzie mi przeszkadzać, ma to być wyżej na jakiejś półeczce, wtedy ta rura będzie szła tak w dół. W sumie jakby dać dłuższą rurę z dużym spadkiem tak tam na dwór, to podejrzewam, że to by wystarczało, żeby zagrzać w tym garażu bez żadnych nawet grzejników dodatkowych czy czegoś innego. Tutaj mi został jeszcze jeden element do skręcenia. dziesięć litrów ropy zatankowane. Trzeba jakoś to ustawić, muszę to jakoś doprowadzić tam do wyjścia i będziemy robić próbę. Trzeba zobaczyć, odpalić to, zobaczyć, czy działa, jakiś akumulator skombinować na szybko. No i co? No i będziemy próbować, czy to w ogóle ogrzeje mi ten garaż, czy nie. Na szybko zrobię taką próbę. Podwiesiłem to webasto tak, żeby sobie wisiało, bo na razie nie chce mi się żadnych uchwytów kombinować, bo jeszcze nie wiem co i jak, gdzie to jeszcze postawię dokładnie i w ogóle. Na pewno muszę kupić dłuższą rurę, bo ta rura jest za krótka zdecydowanie, nie przechodzi mi nawet przez, przez tą ścianę. No i co? No i leję ropę i spróbuję to odpalić. Jak myślicie, odpali to na takim prostowniku? Dedra. Ale ropa śmierdzi. Tu coś się pochlapało. Dobra, podłączymy ten prostownik. Zobaczymy, czy to na nim w ogóle ruszy. No i dobra, zobaczymy. dziesięć amper. Podejrzewam, że świeca żarowa teraz się grzeje. Jeszcze pompki nie słychać ani nic. Jeszcze więcej. czternaście amper już. E zero jeden. Co, za słabe napięcie? Jak włączyłem tryb turbo boost, to pompka zaczęła pracować. No i zobaczymy, czy coś się zadzieje, czy nie. Wentylatory startują bardziej, pompka przyspiesza. Tutaj się waha takie czternaście amper cały czas. O! Ruszyła rakieta. Ani tu żadnego zapachu za bardzo nie ma, ani, ani nic. No. Ja mam to odpalone na minimum. A jak mam być szczery, to tak jak rękę podłożę, to temperatura to jest taka jak z takiej farelki o mocy jednego kilowata. Coś podobnie. A to jest na minimum. A tutaj jeszcze jest sporo zapasu. Webasto wyłączone, wygasza się, chłodzi. Wentylatorek jeszcze pracuje, ochładza tą komorę spalania. To jeszcze ciepło, ciepłe powietrze fajnie leci, ale to takie czuć, że to takie jest normalne powietrze, a nie kurde takie jak od gazu jest. No czuć po prostu ten gaz. No. Webasto udało się odpalić na takim prostowniku. Grzeje, działa od razu. Tu włączyłem w sumie, tylko kliknąłem on i za chwilkę zaczęło grzać. Wiadomo, tam na początku musiało zaciągnąć tego paliwa trochę i w ogóle, ale grzało, ciepełko leciało. Teraz tak, co planuję? Planuję kupić taką długą rurę ze dwa albo trzy metry. Teraz tak, webasto powiesić gdzieś wyżej, na przykład no z tej strony garażu to tak średnio mi to wyjdzie, bo tutaj mam rower, ale może z tej strony. Tutaj jest ta butla, może jakoś pod tą butlą To by tak ta rura szła w dół i tam by schodziła do, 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 do tego otworu w drzwiach, tylko że tam by musiała wychodzić aż na zewnątrz, żeby mi się czasami spaliny nie cofały, bo tak jak tutaj miałem przed chwilą, to ona nie wyszła przez ścianę całkiem i te spaliny mogłyby mi z powrotem wracać. No i mógłbym się zaczadzić tutaj. Wiadomo, lepiej jakiś czujniczek sobie kupić, ale to tak tylko. Podsumowując, webasto elegancko działa, bez problemów odpaliło. W sumie tylko przyjechało, ja dokręciłem te pierdoły takie, co były osobno. Wlałem paliwa, podłączyłem prostownik i odpaliłem. Ja się właśnie zastanawiam, co by tutaj zastosować. No bo na prostowniku ja to odpaliłem, ale taki średnio trochę, bo musiałem tam przełączyć na boosta. Na tym booście też on tak nie powinien chodzić cały czas. To też nie jest rozwiązanie, ale dla testu jak najbardziej. Jakiś teścik z ogrzewania zrobimy zimą, jak tutaj naprawdę przyjdzie mróz, wtedy będzie fajnie to sprawdzić i zobaczyć, czy temperatura mocno wzrosła. Teraz póki co, no to jest pięć stopni w garażu. Tak jak chodziło to webasto, nawet na minimum, to już czułem w garażu tak, nie że jest gorąco, ale już przy-, po prostu było przyjemniej. No inaczej, no na pewno wiecie, o co chodzi. Na pewno będą jeszcze filmy z tym webasto. Zostawiam Wam w opisie link do zakupu. Możecie sobie kupić takie webasto. Tam w opisie jeszcze zostawię kod rabatowy. Tam kilka procent rabatu, chyba pięć w całym sklepie. VEVOR albo VEVOR, jak kto woli. Mają naprawdę bardzo dużo sprzętu, nie tylko takie webasto. Różne sprzęty. Przeglądałem ich ofertę, to do garażu to tam można sobie znaleźć naprawdę masę rzeczy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Stawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Trzymajcie się ciepło. Hej!